Nazywam się Amelia Filipczuk, mam szesnaście lat, pochodzę z Chełma, reprezentuję województwo lubelskie. Na co dzień chodzę do liceum i interesuję się fotografią.
Nazywam się Maja Pleskot, pochodzę z Chełma, reprezentuję województwo lubelskie, mam siedemnaście lat, chodzę do klasy maturalnej i pracuję jako kelnerka.
Cześć, mam na imię Martyna Przybyłowicz, jestem z Tarnogrodu, reprezentuję województwo lubelskie. Mam siedemnaście lat, interesuję się sportem.
Nazywam się Małgorzata Rutkowska, mam czternaście lat, pochodzę z Lublina i reprezentuję województwo lubelskie. A moją największą pasją od zawsze był taniec towarzyski.
Hej, nazywam się Oliwia Sarmanowicz, mam osiemnaście lat, pochodzę z Puchaczowa, województwo lubelskie. Jestem tegoroczną maturzystką, od dwunastego roku życia śpiewam.
Nazywam się Anna Szłapa, mam piętnaście lat, pochodzę z Lublina, województwo lubelskie. Chodzę do pierwszej klasy liceum ogólnokształcącego i hobbystycznie gram na perkusji.
Cześć, nazywam się Julia Zaparta, mam siedemnaście lat, pochodzę z Głodna, reprezentuję województwo lubelskie. Na co dzień jestem maturzystką, interesuję się biologią, a po maturze chciałabym e, pójść na studia medyczne.
Cześć, nazywam się Jagoda Gaszyńska, mam osiemnaście lat i jestem z Gorzowa Wielkopolskiego w województwie lubuskim. Wartości, którymi kieruję się w życiu, to gracja, rozwój oraz autentyczność.